Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Jak ja to widzę. W dzisiejszym materiale zaprezentuję wam grę Dying Light. Zapraszam! Dying Light to wytwór wrocławskiego studio Techland. Jest to action survival horror z perspektywy pierwszej osoby. Gra działa na silniku szóstej generacji Chroma Engine. Miasto Harran opanowała bieda, tajemniczy wirus zaatakował i zainfekował ludność miasta. W mieście głównie walczymy o antyzynę, która pozwala utrzymać przy życiu. Wszystko toczy się w otwartym świecie. W grze czekają na nas brzydkie bestie, które w dzień są spokojne w miarę, a w noc stają się dzikse. Wszystkie bestie opisem wam w dalszej części filmu. Teraz opowiem wam, co fajnego możemy znaleźć w grze. Pierwszą rzeczą są wyzwania. Są to zadania, które są przeważnie w bezpiecznych strefach. Najważniejsze trzy typy takich zadań to parkour, czyli gonimy tu i haw, gonienie po mieście w wyznaczonym czasie i te najważniejsze, czyli siecka. Mini zadania są warte uwagi, bo jak nas zabiją, to nie bierze nam dosłownie nic. Nic nie ubywa, żaden punkt przetrwania czy zwinności, a jak je zaliczymy, to dostaniemy pieniądze z tam broń jakąś. Drugim ciekawym elementem jest dość dobrze rozbudowane drzewko umiejętności. W grze mamy drzewko umiejętności, które jest podzielone na trzy umiejętności. Zwinność. Dzięki gonieniu, wspinaniu dostajemy levele, które potem wymieniamy na różnego typu umiejętności różnego typu. Na przykład większe zdrowie, szybszy bieg czy kopnięcie z powietrza. Siła. Przy zabijaniu z broniami, wykorzystywaniu różnych butli gazowych, kolcy czy różnych tego typu dostajemy punkty poziomów, które potem możemy wymienić na przykład na różnego typu fajty z powietrza czy łozdeptywanie. I ostatnie, trzecie, przetrwanie. Przez zalicanie wyzwań, misji czy pomaganie straconym się w mieście ludziom. Dzięki temu możemy wymienić punkty na różne umiejętności, przeważnie pasywnych, które pomogą nam w przetrwaniu w mieście. Trzeci fajny element w grze to znany z innych gier crafting. Możemy sobie robić różne rzeczy, między innymi robienie petard, granaty z trucizną, czy takie granaty, które zamrażają, koktajle Mołotowa, apteczki i inne tego typu rzeczy. Oczywiście, żeby robić se, trzeba mieć plany, które zdobędziemy, eksplorując mapę, robiąc w mieście różne misje lub nawet czasem możemy je kupić u handlarza. To są wszystkie trzy elementy, na których bazuje gra. Oczywiście pomijamy tu to fabułę. Opowiem wam teraz o trzech typach zombie. Pierwszy przeze mnie wybrany to ten nosłabszy, najczęściej spotykany przeze mnie nazwany sietnią. Jest wolny i reaguje ino na żarcie. Drugi to jeden z najmocniejszych w grze, Gun. W tłumaczeniu jest to wynajęty złodziej. Jest to bydląc, który jest niesamowicie agresywny, lubi sobie mieć przy sobie jakąś listewkę czy grompas.
I trzeci, ôstatni, nojmocniejszy wybrany przeze mnie to Volatile. W tłumaczyniu lotny, jest i nojwiynkszym gorolym w grze. Lata jak dzwon. Ô pokonaniu go dwoma sztachetkami czy rułeckami to niy ma mowy. Jak sie mu przyświeci w ôczy światłem UV, to go zmiyso z łeba. Sōm jeszcze inne, ale te mi sie nojbardzij spodobały. Teroz przejdźmy do takij lekko gorszej czynści tego filmu, czyli tego, co mie sie w grze niy podobo. Mianowicie, według mnie jest za mało animacji przy bitce, sōm takie same ruchy, sztywne, a co lepsze, czasym bijesz zombioka po łepie, a ôdpado mu nożysko. Czy klepiesz go po rzyci, a ôdpado mu łeb. Drugo rzecz, którŏ mi sie niy podobo, aczkolwiek dlŏ niyktōrych be to dobre, w grę można przejść bez bitki, bydōnc Batmanym czy Spidermanem, w który gōni po dachach i nic wiyncyj niy robi. Nastympnŏ rzecz to jest to, że jednego zombiaka trza klepać dość dugo i właśnie w tyj grze brakuje takij właśnie sieki, że jest dużo zombiokow i można siekać sie z nimi i wiycie, no, dajemy radę z lekka, ciynżko jest, ale jest, a w tyj grze tego niy ma, no. Jednego zombioka jak ubijesz, to jest dobrze. No, popatrzcie se na przykład, który teroz jest na filmie. Według mnie, bo tak żech zauważył, gra mo system idź do A, potem do B, abo przynieś, podej, pozamiatoj i dostaniesz piniōndz czy jakōmś sztachetkę. Brakuje mi tyż przede wszystkim pojazdōw, które były w Dead Island. Fajnie by w tyj grze to wyglōndało i dałoby tyż fajnego koloru całej grze. Teroz przejdźmy do przedôstatnij czynści filmu, a mianowicie do tego, co pozostawili twórcy dlŏ nos, jakby dlŏ Polokōw. No to tak, piyrsze, co możemy uwidzieć na samym poczōntku gry, to tyn stadion. Mi i innym graczōm przypōmino Stadion Narodowy, bo leży koło wody, mo takōm samōm budowę jakby Narodowy, ino że pozmieniane kolory i lekko schemat. Drugie to polskie flagi. Możemy je znaleźć w grze w dosyć poru miejscach. Trzecie to to, czego choć kto niy ôspozno. Mianowicie w grze możemy znaleźć popularnego składoka, czyli polski rower. Niywtórzy mogōm niy wiedzieć, co to jest, to już tłumaczym. Jest to słynny rower Romet Wigry.
Przejdźmy teraz do podsumowania. Ogólnie według mnie jest to takie nieudane Dead Island z elementami Mirror's Edge'a, bo w grze więcej się skupiamy na jakimś durnym skradaniu. Brakuje w tej grze dość dobrej siecki, która sprawia wielu graczom radość. Siadłem do tej gry kilka razy i nie mogę się przekonać. To nie to co Dead Island, we którym całe coś się coś działo. Ja już do tej gry na pewno nie wrócę, mimo tego, że zawierała ona dosyć spore fajnych elementów. Ja oficjalnie czekam na Dead Island 2, które się zapowiada tak samo dobrze jak Dead Island. A jak będzie, to uwidzimy. Moja ocena to dosyć takie, no ja wiem, no mocne 7 na 10. Na samym końcu chciałbym podziękować użytkownikowi DJ Ghost za dostarczenie mi gry na czas nagrywania materiału. Dziękuję bardzo i przepraszam za sytuację związaną z kodem, ale YouTube nie chce mi puścić kampanii, nie wiem czemu. W tym odcinku, jak ja to widzę, byłoby to na tyle. Zapraszam do lajkowania, bo to mnie motywuje, subskrybowania i lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Do widzenia i cześć!